Z tej strony Sandal, teraz w kolejnym filmie. Dziękuję wam bardzo za siedemset pięćdziesiąt subskrypcji i przed czas na specjal. Chyba wiecie, na czym on polega. Właśnie odblokowuję legendarnego zadymiarza Leona. Widzowie, oprócz tego będę tryhardował, żeby wbić Gold jeden na Ligę Mocy i stworzę mój drugi klub z kontem od zera do milionera i tym moim drugim. Oglądaj do końca. Widzowie, odbieramy sobie właśnie kryty do Willow. Jak sami widzieliście przed chwilą, właśnie Leona odblokowaliśmy i teraz mamy Willow. Yy, nie wiem, raczej jej nie odblokuję, bo no trochę mi brakuje jeszcze. Ale w sumie mamy jeszcze aleję pucharów, widzowie. Wydaje mi się, że Leon może być potencjalnie mega, mega dobrym zadymiarzem. A więc, nie wiem, ulepszę go sobie na pewno na szóstą moc, bo każdego zadymiarza, który nowego, nie? Ulepszę na szóstą moc. Widzicie, aktualnie mam konto all piętnaście, ale już prawie mam all szesnaście. Mamy Spike'a, tutaj właśnie jest. I sobie odbieramy sto kredytów! Johoho, sto kredytów, no to to jest spoczko, to jest jedna dziewiętnasta Willowki, więc jakby mega, mega dużo. I wydaje mi się, że te masterki bardzo, bardzo się opłaca robić. Widzowie, właśnie wbiłem Gold jeden na Lidze Mocy, no siedziałem tutaj z godzinkę, może nawet ponad. I, i siedziałem właśnie, żeby wbić tą piękną ikonę gracza, widzowie, wow. sto dwadzieścia pięć blinksów, bardzo fajnie. Ja. Ale to jest piękne, widzowie, ta ikona to jest top ikona normalnie, to jest takie piękne. Ja sobie ją chyba ustawię zaraz w profilu, w sensie, na razie kończę z Ligą Mocy. Widzowie, yy, mam teraz Bibi, wbijam ją na dwudziesty czwarty rang, żeby widzowie już wkrótce zrobić wam gruby materiał i wbić ją na dwudziesty piąty rang. Wydaje mi się, że będzie spoczko. Bardzo, bardzo na plus i tak, więc bardzo fajnie. dwieście puszek i trzydzieści jeden tysięcy, więc spodziewajcie się wkrótce takiego materiału o tym. Szybki star dropik za wina, widzowie. Uwaga! Dawaj, podskocz! A, rzadki, super. Kolejny win, kolejny star drop, widzowie, epic! Dobrze! I co z niego wypadnie? Dobra, punkt. Tak jak obiecywałem na początku odcinka, robię właśnie dla was klub, dołączajcie, bo w sobotę zaczyna się chyba mega świnia, a chciałbym, żeby ten klub był po prostu silny na mega świnie, żebyśmy dostali nagrody i po prostu żebyście byli aktywni, więc macie kilka dni do dołączenia właśnie do tego klanu. Wydaję dla was, widzów, widzowie, tysiąc golda, więc jakby... <clears throat> Ale jest od zera pucharków, więc wydaje mi się, że każdy może do niego dołączyć. Znaczy, wydaje mi się, no wiem, że każdy może do niego dołączyć. Klub nazywa się Sandałki. Nawet jeśli nie macie trzydziestu koła, żeby dołączyć do Luka T M, no to tutaj możecie właśnie dołączyć. Yy, drugi klub Young Sandala. I widzowie, właśnie utworzyłem klub, możecie wbijać. Tu jest, no nie wiem, moje drugie konto, ale zaraz dołączę to też kontem od zera do milionera. I szybki, legendarny star drop na koniec. tysiąc golda. No to w sumie mi się zwrócił koszt tego klubu. Tu na tyle, zostawcie lajka, suba, siema, następnego.